Cześć wszystkim moje kochane pomidorki, z tej strony oczywiście Tasek, a to jest kolejny odcinek z Potentata, z gry oczywiście Farming Simulator 22. Jeszcze mamy 22, na 25 musimy poczekać do listopada, do 12 listopada dokładnie. W ogóle to jest ciekawa sprawa, bo 12 listopada również powinnam dostać dostęp do Assassin's Creed Shadows. Jak z tym będzie, zobaczymy, bo też nie wiem, czy będę na premierze grała o Jezu, zaplątałam się, w Symulatora Farmy 25. Dlaczego? Bo nie wiem, czy mój komputer wyrobi. Nie wiem też, czy mój komputer wyrobi z Shadows, ale mam nadzieję, że tego listopada uda mi się uzbierać pieniążki na nowy komputer. Ale to wszystko zależy od tego, czy wypali mi praca na lato i wszystkie inne rzeczy, które chcę w lato zrobić. Ale dobra, na samym początku zaczynamy od przywiezienia kilku bel do naszych nowych przędzalni na polu numer 14. No troszkę tych bel tutaj jest, z tego względu, że zastanawiałam się, czy nie poprzewijać czasu trochę, żeby uzbierać jak najwięcej pieniędzy, ale stwierdziłam, że może tego na razie nie będziemy robić, ale kiedyś to na pewno zrobimy, bo kiedyś trzeba serię przecież skończyć, a jak już mamy tyle bawełny, to przecież już pomału możemy tak naprawdę sprawdzić, czy nam się uda to skończyć, czy nie. Teraz przewozimy też kiszonkę i po kilku przejazdach z tą kiszonką stwierdzam, że to był beznadziejny pomysł, żeby ją kupić. Dlaczego? Z tego, znaczy kupić, zrobić. Dlaczego? Bo przewożenie jest nużące, zwłaszcza że mamy małą przyczepę. W sensie, no to jest jedna z największych przyczep w grze, którą możemy transportować kiszonkę. Ale no niestety no jest nużące wożenie non-stop w jedną i drugą stronę, plus w momencie, kiedy my odjeżdżamy gdzieś dalej, to te nasze pasy transportujące się wyłączają. Wiem, że jest na to jakiś mod, ale zapomniałam jego nazwy, ale prawdopodobnie też już na następne razy sprawdzę go, bo ja muszę powiedzieć, że tak, te dwa odcinki, w sensie ten oraz poprzedni oraz następny nagrywam jednego dnia. Dopiero, tylko po prostu nagrywam do nich dźwięki w innych terminach. Ja jeszcze chciałam Was przeprosić bardzo za echo, które jest na pewno słyszalne, dlatego też ja mówię troszkę ciszej, może, że tego echa aż tak nie było słychać, nie wiem, mam nadzieję, że no nie jest aż tak mocno słyszalne i nie jest tak denerwujące, jak by się wydawało, mnie delikatnie denerwuje, ale no nic z tym nie zrobię. Jest tak z tego względu, że jak wiecie lub nie, a dowiadujecie się teraz, jestem na nowym mieszkaniu, przeprowadziłam się w weekend, no i mam bardzo duży pokój.
Ten pokój ma około 20 metrów. To jest chyba mój największy pokój, jaki miałam przez wszystkie lata studiowania, bo zawsze byłam w małych pokojach, gdzie no po prostu nie było możliwości, żeby było echo. W tym momencie no mam duży pokój, wszystko się odbija od ścian, więc no echo występuje. No ja niestety nie mogę na ścianach przyklejać żadnych pianek ani nic. Jednak już w głowie mam pomysł, jak to zrobić i będę potrzebować kartonów. <laughs> Bardzo dużo kartonów. I po prostu poprzyklejam pianki na karton, który oprę o ściany i zrobię sobie po prostu ala małe studio w pokoju z kartonów, oczywiście. Jak mi to wyjdzie, to wam dam znać. Oczywiście musiałam uderzyć w naszą Valtrę, która w ogóle też jest pokrzywdzona, bo jest niewykorzystywana już od huchu i jeszcze więcej, ale ona nam w tym momencie robi za kosiarkę tak naprawdę. No bo mamy tego Xeriona, który jest dość spory, nie, Axiona, przepraszam, Axiona, który jest dość spory. Teraz mamy wypożyczonego Fendta, który no, jest wypożyczony tylko po to, żeby kiszonkę wozić, ale prawdopodobnie z nami zostanie. No i cóż. No i jest. Tutaj w ogóle też mamy dwa zlecenia na pole 13 i 11. Wzięłam je, no bo potrzebuję pieniążków i też, żeby było coś innego, nie tylko wożenie kiszonki. Ale to jest z tego względu, że zastanawiałam się nad kupnem tych pól i prawdopodobnie to zrobimy kiedyś, nie wiem kiedy dokładnie, ale kiedyś to zrobimy na pewno, bo fajnie byłoby te pola mieć. Tak samo pole numer 12, które w sumie u nas dość często jest, bo jest zasiane, w sumie zasadzona jest tam bawełna i dlatego też kiedyś zastanawiałam się po prostu nad połączeniem tych pól, żeby to było jedno wielkie pole i chyba to by było największe pole, jakie jest na mapie. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale no cóż. W tym odcinku w ogóle jedna wielka nuda, dlatego że jest tylko kultywacja oraz wywożenie kiszonki. To już jest taki mały spoiler dla was, dlatego w tym momencie, jeżeli jeszcze oglądacie, ja się nie pogniewam, jeżeli przyłączycie dalej, pójdziecie do innego filmu, ale jednakże, chciałabym w tym momencie podziękować za wszystkie subskrypcje i za godziny oglądania, z tego względu, że no już pomału zbliżamy się do 1000 subskrypcji. Niedawno dziękowałam za 250, co było dla mnie bardzo duże, a my tak w kilka, w sumie w tydzień półtora tygodnia zrobiliśmy prawie 1000 subskrypcji. W momencie nagrywania tego jest 823 bodajże, więc to jest bardzo dużo, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Dziękuję jeszcze raz. No ale potrzebuję jeszcze godzin oglądania i będę usatysfakcjonowana. Ale no mówię, jeżeli chcecie pooglądać, a raczej posłuchać tego, co mówię, jako taki delikatny podcast, jak to niektórzy stwierdzili, że mam idealny głos do podcastów. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, możecie powiedzieć. Chociaż ja się naprawdę staram mówić w miarę normalnie. Chyba zaczęłam ograniczać też moje y, e i tak dalej. W sensie to się na pewno jeszcze pojawia. Ale staram się to ograniczać, żeby było tego jak najmniej, bo też nie chcę mi się tego wycinać. Kiedyś chciało mi się, kiedyś to wycinałam delikatnie, ale w tym momencie już mi się tego nie chce, bo podczas pracy przy audycjach radiowych, które prowadziłam razem z koleżanką, też zaczęliśmy w sumie robić to, w sensie to wydłużenia, te wydłużenia i nie było to jakoś super ekstra fajne do słuchania, dlatego też tam w większości wycinałam. No czasami się zdarzyło, żebyśmy zostawiały, ale no nie zawsze. Ale dobra, może skończę o tym. Sami ocencie, czy mam dobry głos do podcastów i czy wam się miło go słucha. W sumie gdyby wam się nie słuchało miło, to może byście nie oglądali. Nie wiem, może niektórzy nawet ciszę nie oglądają. <laughs> Zobaczymy, ale w każdym razie, no musiałam pomylić drogi. Jeżeli jesteście w tym momencie, bo to już jest 7. minuta, to napiszcie słowo Baltazar w komentarzu, żebym wiedziała, że doszliście do tego momentu i jeżeli wam się podoba mój głos. Tak, słowo Baltazar. Powtarzam. Nie wiem, co się w tym momencie dzieje ze mną. Prawdopodobnie z kimś rozmawiałam, prawdopodobnie z tatą, bo non-stop <laughs> myliłam drogi, gdzieś tam wjeżdżałam, zajeżdżałam w kamienie i tak dalej, i tak dalej. No, nie podoba mi się to, co zrobiłam, ale jednak jest. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, bo ja w tamtym tygodniu mówiłam, że w czwartek miałam egzamin i że nie wiem, jak mi pójdzie, jak mi poszedł. Już wiem, jak mi poszedł, bo mamy oceny. Nie poszedł mi dobrze. Mam dwójkę. To jest moja pierwsza dwójka wpisana do wirtualnej uczelni, ale nie przejmuję się tym chyba aż tak bardzo. W sensie przejmuję się tym, że będę miała poprawkę we wrześniu. Ale nie przejmuję się tym aż tak bardzo z tego względu, że wiem, że bardzo, bardzo dużo osób na moim roku nie zaliczyło. Ostatnio taką ilość osób z niezaliczeniem mieliśmy w tamtym semestrze, gdy mieliśmy problemy z jedną z wykładowczyń, ale mam nadzieję, że w tym przypadku uda się to jakoś polubownie coś z tym zrobić, żebyśmy na przykład mieli troszkę więcej czasu i żebyśmy nie musieli w razie czego płacić za warunki w październiku. Bo niestety, ale warunki no nie są tanią sprawą. U nas co prawda jeden ECTS, czyli taki międzynarodowy punkt, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Studenci wiedzą, o co chodzi. Jeden ECTS kosztuje bodajże 85 zł albo 90 zł, a ten przedmiot ma akurat 3 punkty ECTS, więc przedmiot na warunku kosztuje 270 zł. To nie jest mało, ale na przykład my nie mamy jeszcze tak źle, dlatego że niektóre uczelnie za jeden punkt ECTS wymagają 200 zł na przykład, a niektóre takie przedmioty mają nawet 10 punktów. U nas tak 10 albo 8 mają praktyki i to jest naprawdę masakra, wam powiem. Ja współczuję ludziom, którzy nie zaliczyli takich przedmiotów i muszą płacić. Ja na szczęście no miałam kilka razy niezaliczone przedmioty, na przykład miałam angielski z e-learningu niezaliczony, ale to nie z mojego powodu, tylko problemów technicznych, ale oczywiście tego nie uznają i to jest zawsze problem studenta. Dlatego też no miałam niezaliczone, ale na szczęście sam e-learning miał 0 punktów ECTS, bo tak też jest czasami, że mają po 0 punktów i w takim przypadku no nie musi się płacić, prawda? Trzeba pisać po prostu wtedy wniosek o warunek, ale no jak nie ma punktów z ECTS, to za co masz płacić? No za nic. Dobra, jedziemy z którąś tą przyczepą. Troszkę nam tych pieniędzy przybyło. Dlaczego w sumie wywożę już teraz i tak szybko wywożę? Z tego względu, że potrzebujemy troszkę pieniędzy na zakłady krawieckie, bo przędzalnie już mamy. Mamy bodajże 8 przędzalni, ale mamy 4 zakłady krawieckie, które po prostu już mają w tym momencie za dużo materiału i są pełne non-stop. No i to z jednej strony dobrze, że są non-stop pełne, ale z drugiej strony nie wykorzystujemy w pełni materiałów, czyli tkanin. Dlatego też potrzebujemy więcej zakładów krawieckich, żeby to nam wyrobiło normę, ale zakłady krawieckie kosztują bodajże 100 tysięcy euro, więc potrzebujemy pieniążków, żeby postawić i tak w kółko. Bo troszkę tego potrzebujemy, prawda? Tam w ogóle zastanawiałam się, czy cofnąć, czy nie, ale potem sobie przypomniałam, że to jest pole na kontrakt, więc w sumie się aż tak tym nie muszę przejmować. W ogóle też dość szybko nam to poszło, bo Pozostało już nam tutaj kawałek tak naprawdę do zrobienia. Też zastanawiałam się w pewnym momencie, czy nie wymienić naszego kultywatora, dlatego że on jest, no jest dość średni. W sensie, no nie jest najgorszy, ale no nie jest największy. Ale w momencie, kiedy byśmy wymieniali kultywator, musiałam też wymienić ciągnik. Ale czy ja chcę wymienić ciągnik? No chyba nie. Ten Axion mi się naprawdę podoba. Mamy na nim 30 motogodzin, a to jest bardzo dużo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Najwięcej motogodzin miałam chyba bodajże na Fendzie z mojego prywatnego save'a, gdzie miałam bodajże 60 motogodzin. Nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że zrobiłam tam gafę i chciałam go zresetować, ale byłam zmęczona, byłam padnięta jak nie wiem i zamiast zresetować go sprzedałam. I moje motogodziny poszły. No ale niestety tak się czasami zdarza, jeżeli się jest nieuważnym. Nie bądźcie nieuważni, patrzcie na to, co robicie, czy to w grach, czy w świecie rzeczywistym. Czy u was też jest tak duszno? U mnie dodatkowo jak jest komputer włączony, to jest masakra, mimo tego, że jest duży pokój, to jest jeszcze gorzej, bo się nagrzewa. Jeszcze mam pokój od strony wschodu i się nagrzewa do południa, ale później jest chłodno, chociaż padał w nocy deszcz, więc było rano zimno niemal. Ale mimo wszystko i tak w tym momencie już się robi gorąc. Mam nadzieję, że będzie znacznie chłodniej. Dobra, mówię, pomału te pola kończymy. Jeszcze trochę nam zostało. Też zauważyłam, że chyba troszkę prędkość czasami spada, bo powinno być 14 km na godzinę. Tam jeździ 13, zazwyczaj 12 czasami, do 14 czasami dobija, ale to trzeba byłoby naprawić w takim razie wszystkie maszyny. W ogóle też pamiętam, że była maszyna, która miała 6% zużycia. Nie pamiętam, które to było, ale jak sprawdzałam sobie moje maszyny kiedyś, to no, była dość mocno zużyta i zastanawiałam się, czy ją naprawiać, czy nie, ale koniec końców chyba sprzedałam, bo potrzebowałam czegoś innego. Już nie pamiętam. Dajcie znać, ile w ogóle wy macie najwięcej motogodzin na swoich maszynach, bo jestem tego bardzo ciekawa. Jaki macie najbardziej zużywalny traktor, kombajn czy cokolwiek innego. Bo to jest tak naprawdę ciekawy temat. Nie wiem jak wy, ale mnie na przykład to ciekawi i lubię nabijać jak najwięcej motogodzin. W ogóle też ciekawe, że Axion ma więcej godzin niż Valtra.
Dobra, tam kontrakt skończony. No 5000. 5000 to nie jest mało. Jeszcze trochę i będziemy mieli 100 tysięcy na nasz zakład krawiecki. No skończymy to pole i sprzedamy kiszonkę. Ale dobra, ja was wszystkich żegnam. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawcie oczywiście komentarz. Wiecie jaki komentarz. I co, widzimy się już za tydzień w Potentacie. Trzymajcie się. No i cześć.